Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w kolejnej części metamorfozy i witamy się z przedpokoju.
Słuchajcie, w tym przedpokoju dla mnie jest wszystko zrobione, ale co Kasia wymyśliła, niech się tłumaczy.
Nie, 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 robimy jeszcze dzisiaj konsolę, bo gdzieś trzeba odkładać klucze, torebki i wszystkie te rzeczy, które przynosi się do domu.
A konsola to nie służy do gier?
Też, ale my dzisiaj zrobimy taką z drewna.
I zagram na niej. Kasia, chodź mi tu wytłumacz, po co to jest to?
Ja przede wszystkim przyniosłam nogi od stolarza, utoczone, piękne, do naszej konsoli. A ty masz, słuchaj, elementy na opaskę dookoła tutaj wykonamy.
No, a ten element?
A to jest deska sosnowa, która będzie blacikiem tego wszystkiego.
A, czyli cztery nogi, opaska i blat.
I blat. I jeszcze pomalujemy to na niebieski kolor.
Kasia pomaluje.
Dobra, niech będzie.
Ja maluję ściany. Proszę bardzo, stolik.
Tak, ja mam już część materiałów.
No i teraz, proszę bardzo, co autor ma na myśli?
No ba.
Ba.
Robimy opaskę. Widzisz, jak pięknie docięta jest sklejka?
A to docinałaś sama, czy jak to było?
Nie, docięłam w sklepie, podałam wymiary i pan mi ładnie to przyciął. I to jest super.
Dokładnie tak. Dokładnie tak się robi.
I robimy właśnie w ten sposób opaskę. O, tak.
Dobrze. No to tak mniej więcej, poglądowo teraz.
I tu troszeczkę kleju. Złapiemy to gwoździkami i będziemy mogli przymocować potem tą sosnową półkę jako, na górze jako blat, a do tego mam kątowniki.
Ok? Na górze. Dobrze, czyli jak to wszystko ja poskręcam, to ja wtedy uciekam, a ty tutaj, a ty tu.
Tak. Ty idziesz na kawę, a ja to pomaluję.
Matejko.
<laughs>
<laughs> Dobra, wiemy. Czyli krótsze elementy już mamy zrobione, dłuższe na tej samej technologii.
Dokładnie. Ta sama metoda.
Czyli klej, metoda, ciach, yy, może to tak?
Tak, nie, może tak.
A to, a to już, to już ty sobie tam.
Ja sobie tutaj dopatrzę się.
Dobra, wiesz co, bo ja teraz tak nie mam jak tutaj ściskiem złapać, to już, to, to ty już musisz być tym ściskiem.
Dobra, to od razu na gwoździki. Muszę być czujna.
Nie, ściskiem musisz być. A teraz ostatni element. Przymocowujemy blat do nóżek.
Albo odwrotnie, nóżki do blatu.
Nie, blat poszedł i teraz nóżki, czyli, czyli dobrze powiedziałem.
<laughs> Dobra.
Proszę bardzo.
Miara.
Odmierzę, żeby równo było.
Tak, tu cztery centymetry, to jeszcze kawałek. Proszę bardzo.
Ja sprawdzę tylko, czy to jest cztery, tak jest.
Już wcześniej sobie to zmierzyliśmy. I tutaj dwa i dwa.
Dwa.
Patrz, jak równo. Ho, lecimy.
Idealnie. I co dalej?
Kątowniczki i do nóg.
I do blatu.
Cztery kątowniczki odpowiedniej długości śrubeczki, bo nie za długie, żeby nam nie wyszło.
Wkręty. Tak.
Ma Kasia rację, wkręty. Zwracał ktoś już uwagę na to, nie są to śrubki, tylko wkręty.
Tak. I skręcamy.
Przepraszam, ze wsi jestem i tak na wsi mówią, no.
No widzisz, no.
Czyli co, zdejmujemy to?
Zdejmujemy.
Ciach.
Okej. Dobra. To teraz ty idziesz na kawę, a ja maluję.
Czyli... A ty malujesz.
Pa! A teraz czas na malowanie i będę malowała farbą akrylową, ale najlepsze, że będzie to w kolorze niebieskim, czyli taki mocny, intensywny akcent w tym przedpokoju. Konsola schnie, a ja w tym czasie chciałabym powiesić dekorację i tutaj potrzebuję Wieśka, który, proszę Cię, żebyś mi tutaj jedną dziurkę wywiercił.
Słucham. Co? Kasiu, nie chcę sama.
Nie, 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 nie. Ja już nawet zaznaczyłam odpowiedni punkt.
Dobrze. Dobra. To wiesz co, ja ciebie poproszę o odkurzacz i jedziemy.
Ja pomagam. Tak. Pamiętajcie właśnie, żeby brać odkurzacz, kiedy wiercicie, wtedy będzie czysto od razu.
I pamiętajcie, żeby go włączać jak...
A właśnie, patrz, racja!
Bo wtedy lepiej działa! Ja konsolę zmontowałem, zrobiłem dziurę na zegar, a resztę niech się Kasia tłumaczy.
A ja malowałam i konsola jest w bardzo intensywnym niebieskim kolorze, a to dlatego, że w kolejnym odcinku, Wiesiu, nie wiem czy wiesz, jeszcze zrobimy coś niebieskiego.
Mam nadzieję, że to będzie niebo.
Może będzie. Zobaczymy.
Oglądajcie. Jeżeli podobał Wam się ten film,
To koniecznie zostawcie komentarz, lajka i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć kolejną część tej metamorfozy.
a to, co zrobiła Kasia, ja tam drobną pomocą moją, jest naprawdę ładne.